Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do Sinsay, także chodźcie, wchodzimy do środka i już za momencik zaczynamy nasz przegląd i zobaczymy, co my tutaj mamy. Czy znajdziemy dzisiaj dużo nowości, a może będzie jakaś perełka. Przegląd zaczynamy od manekina, czyli od wizytówki sklepu, tym, czym sklep nas zaprasza. I na pierwszy ogień idą buty, no takie jakby emu. No, zobaczcie, jak te się prezentują. Cena 39,99. Kolejne 69,99. Ja pokazywałam już te buty, wiem, ale warto pokazać jeszcze raz. Kolejne, słuchajcie, to takie balerinki 39,99, cieniusieńkie. Tam po prostu były, więc pokazuję. No i zerknijmy sobie na t-shirt, który też już pokazywałam. No i manekin też prezentuje nam. 25,99. Ja Wam zdradzę, że zakupiłam sobie, wzięłam największy <laughs> i zakupiłam sobie. Tak po prostu mi się spodobał, że pomyślałam, dzisiaj wychodzę właśnie z tym t-shirtem. Dobra, ale my patrzymy dalej. Mamy spodnie 49,99. Kolorek oczywiście jak najbardziej na topie. Ramoneska, czyli coś, co być musi, też z manekina. 99,99. No i zobaczcie na to cudeńko. <laughs> Słuchajcie, tutaj tak wysoki ten stan, ale jak jakaś dziewczyna ma brzuszek, to wiecie, te niektóre ubrania fajnie można wykorzystywać nawet na ciążowe. 39,99. Przejdziemy od tyłu, tutaj, o, z drugiej strony i zobaczymy dalej, co my tutaj mamy. Torebka 39,99, bardzo mięciutka i ładnie wyglądająca. 39,99. Taki oto sweterek z krótkim rękawkiem.
49,99 bordowa torebka. I kolejna torebka, bardzo ładna, 59,99. A u góry cieplejsze bejsbolówki, typowo jesienne, w świetnej cenie. Ja też mierzyłam. Jest już taki u mnie przegląd właśnie Sinsay, gdzie mierzę więcej tego typu czapek. I tutaj coś nowego, coś czego nie widziałam przedtem. Zobaczcie, jest torba, ale jest też plecak, także wow, dwa w jednym, 69,99, czyli możemy mieć torebkę i z tyłu zobaczcie, tam inaczej się to zapina i mamy też plecaczek.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet
A skoro tutaj stoimy, to pomyślałam, że zerkniemy na biżuterię. To są takie nowości. Pokazuję Wam też ceny. 9,99 ten zestaw kolczyków. Kolejny i ta sama cena. Ale pokażę Wam za chwilkę hit. I ja wiem, że to jest hit. I wiem, że dziewczyny tego bardzo, bardzo poszukują. Bransoletka na rękę 9,99. Także proszę, jest tutaj Sinsay. Teraz zerkniemy sobie na sukienki. 59,99. Ona też już występowała w moich przeglądach, właśnie ta sukienka koronkowa. Ale tutaj bardzo ładna sukienka. 59,99, długa, złoto, taki półgolfik bez rękawków. Myślę, że to naprawdę, naprawdę może fantastycznie wyglądać. No i będziemy teraz oglądać dalej, jak to w naszych przeglądach. Co my tutaj jeszcze mamy? A lubię, jak Sinsay mnie zaskakuje jakimiś nowościami. No i tutaj też mamy coś innego.
while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating
45,99.
and always hesitating.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
49,99.
49,99. 49,99. 29,99.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch.
Tu poszukiwaczką jestem ceny, nie było, <laughs> ale zaraz znajdziemy coś podobnego. Ja na to mówię spódniczko spodenki, tak, bo to tak wiecie, wygląda właśnie, że niby mamy taką minióweczkę, a to nie minióweczka, tylko właśnie spódniczko spodenki. No i patrzymy dalej, patrzymy. No i będzie, słuchajcie, coś podobnego. Za chwilkę Wam pokażę. O, tutaj jeszcze nie. <laughs> Widzicie ile? W ilu nie było? No nie ma. Ale tutaj w ostatniej będzie cena 49,99, ale ona troszeczkę jest inna. I też to, ja mówię ona, ale to są, wiecie, spódniczko, spodenki. No właśnie.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.
69,99.
I'm waiting and always
Ja dzisiaj troszeczkę mniej do Was się odzywałam, bo liczę na Was w komentarzach, także czekam. No i cóż, my widzimy się już jutro o godzinie 16:16. Buziaki.
set my heart.